Rozpakowuję moją parownicę, o której Wam mówiłam. Gourmet Steamer GS2. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby to było, słuchajcie, małe i poręczne. Nie będę mówiła, że nie, więc to są takie najbardziej istotne kwestie, że to miało być <laughs> przenośne. Ma to pięknie prasować. No i chciałam, żeby mniej więcej tak niedużo ważyło. Mega proste w użyciu. To wszystko przyszło w takim pięknym worku. Naprawdę, serio, worek jak w ogóle buty Celine. Mamy tutaj po prostu taki mały pojemnik z miarką. No i okazało się, że tu jest otwór, do którego sobie wlewamy wodę. Nie zdawałam sobie sprawy z tego, że to jest taka moc. Ja rozumiem, że pewnie ta moc wywodzi się z tego, że po prostu on jest podłączony do prądu. I będę miała pięknie uprasowaną koszulę i sobie będę mogła to zawsze brać na wyjazdy do walizki.